Halo, halo, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanko. Prosta o równaniu y równa się m przez dwa razy x plus dwa jest prostopadła do prostej y równa się minus jedna trzecia x minus trzy. W poprzednim odcinku, mm, dwa, nie, w siedemnastym chyba, podpisywałem wzór, czyli musimy wiedzieć, że m przez dwa, to jest współczynnik przy x, co tu stoi, razy ten współczynnik, który stoi tutaj, czyli minus jedna trzecia, musi nam dać minus jeden. Mhm. Co tutaj robimy na sam początek? Mnożymy razy sześć, żeby pozbyć się mianowników. Czyli będziemy mieć tak m razy sześć na dwa. Tu się skróci, zostanie trzy. Tu się skróci, zostanie jeden razy minus jedna trzecia. Tu trójka się skróci, będzie jeden. Tu też będzie jeden. A tu będzie minus jeden razy sześć, czyli minus sześć. Czyli co nam zostało? M razy jeden jest jeden, razy minus jeden to będzie tutaj minus m. O, przepraszam, no. Minus m równa się minus sześć. Dzielimy albo mnożymy przez minus jeden, żeby się pozbyć minusów z obu stron. I m wychodzi sześć. Odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową. W tym odcinku to tyle. Dziękuję za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób sobie radzić z tego typu zadaniami maturalnymi, aby zdali maturę śpiewająco i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zachęcam Was do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i postaram się je szybko rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli, jak sobie właśnie z nimi radzić. Co więcej, zachęcam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Z chęcią Wam e, na każdy komentarz odpiszę, ale możecie też napisać cokolwiek niezwiązanego z matematyką. Jedyne, co Was ogranicza, to Wasza wyobraźnia, w komentarzu oczywiście, a za najbardziej kreatywne i oryginalne komentarze serdecznie Wam dziękuję. E, zapraszam również, przypomnę, o subskrybowaniu, aby być na bieżąco z każdym najnowszym wrzuconym zadaniem i rozwiązaniem jego na kanał. E, zadania są wrzucane codziennie. Zapraszam Was również też do poprzednich działów, abyście zobaczyli, jakie zadania tam zostały rozwiązane. I co? W tym odcinku to tyle. Dziękuję, że jesteście. Oznaczajcie koniecznie pod tym filmikiem swoich znajomych, którzy według Was uwalą maturę w najbliższym czasie. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.